Od momentu, w którym stało się jasne, że Legia Warszawa chce Marka Papszuna, a Marek Papszun chce do Legii, pewnie wielu kibiców tego klubu, a zapewne nie tylko oni, zastanawiało się nad tym, mocno zastanawiało się nad tym, jak będą wyglądały te pierwsze mecze pod wodzą nowego szkoleniowca. I abstrahując od tego, że pewnie wielu z nich, wielu z tych kibiców miało nadzieję, że dojdzie do nich jeszcze jesienią, no bo jednak dość nieodpowiedzialnym wydawało się od razu zostawianie tej drużyny w kryzysie bez odpowiedniego sztabu. Chyba możemy już powiedzieć, że te mecze z Koroną Kielce, a także Arką Gdynia dość mocno rozczarowały. I to nawet wtedy, jeśli ktoś przynajmniej na razie nie wieszał temu projektowi zbyt wysoko poprzeczki. Zapraszam na kilka moich spostrzeżeń na temat tych pierwszych dwóch spotkań Marka Papszuna w roli trenera Legii Warszawa. Zostawcie łapkę w górę, no i jedziemy z tematem. To oczywiście sam początek i na razie nie ma co wyciągać daleko idących wniosków, tym bardziej nie ma co przesadnie krytykować, ale kilka rzeczy możemy już powiedzieć, nad kilkoma rzeczami się zastanowić. I tutaj może wracając do tych oczekiwań, to ja oczywiście miałem na myśli takie zdroworozsądkowe podejście do tematu, no bo mam też oczywiście świadomość, że pojawiały się nieco bardziej rozgrzane głowy i to nie tylko wśród kibiców, ale również wśród ekspertów i te nieco bardziej rozgrzane głowy zakładały, że to mogą być od razu europejskie puchary, że od razu o taki cel będzie walczył Marek Papszun, a i nawet Mistrzostwo Polski to w ich mniemaniu nie była sprawa, która w przypadku Legii już musiała być tak definitywnie przegrana. No i pewnie matematycznie jeszcze nie jest przegrana. Matematyka to w ogóle jest taka fajna przyjaciółka, która bardzo długo cię będzie przytulać i mówić, że różne rzeczy są możliwe i tak samo jest w przypadku Legii Warszawa, że tam pewnie po tym zerze, po przecinku w końcu znajdą się jakieś cyferki, które pokazują, że kurczę, to jeszcze może się wydarzyć, ale moim zdaniem zdecydowanie warto w tym wypadku zejść na ziemię i raczej odwoływać się do tych liczb, które chociażby pokazuje u siebie na X-ie regularnie Piotrek Klimek i tam widzimy, że jest oczywiście jeden procent szans Legii na europejskie puchary, ale aż trzydzieści sześć procent szans na spadek Legii z Ekstraklasy. Mówię o, tych, o tym stanie po tych dwóch pierwszych spotkaniach. No i wiemy, że Dariusz Mioduski w tym swoim słynnym wywiadzie chwycił się raczej pierwszej z tych liczb, no ale wiemy też, i to jest moim zdaniem bardzo dobra informacja dla Legii Warszawa, że Marek Papszun nazywa takie podejście naiwnością. Oczywiście nie tak bezpośrednio w odniesieniu do słów właściciela klubu, aż tak mocno Marek Papszun nie przykozaczył, ale moim zdaniem bardzo potrzebny jest dzisiaj Legii ktoś, kto będzie dbał o taki odpowiedni balans pomiędzy myśleniem życzeniowym, a moim zdaniem to jest jeden z największych błędów Legii Warszawa w ostatnich lat, takie zakładanie, że raczej będzie świeciło słońce, że raczej pewne rzeczy nam będą, będą zawsze wychodziły, a takim podejściem zdecydowanie bardziej pragmatycznym. O tym początku Marka Papszuna moim zdaniem możemy powiedzieć również, że tak stricte jeśli chodzi o boisko, jeśli chodzi o pomysł na grę, no to nowy trener Legii Warszawa uznał, że no nie będzie się tutaj za bardzo bawił w jakieś kompromisy, w jakieś takie okresy przejściowe, takie powolne wdrażanie tego zespołu i przystosowywanie go do jego zasad, zasad, tylko to ma być od razu mniej więcej to, co dawało Markowi Papszunowi sukces w Rakowie Częstochowa, co tam sobie wcześniej wymyślił, wprowadził, no i też rozwijał w tym klubie. I tutaj ktoś oczywiście mógłby prychnąć i powiedzieć, że przecież to było oczywiste, przecież po to w ogóle Marek Papszun został ściągnięty do Legii Warszawa, ale ja szczerze mówiąc zakładałem, znaczy brałem pod uwagę taki scenariusz, że na początku może to wyglądać nieco inaczej, może zaraz powiem o tym, dlaczego tak do tego podchodziłem, ale na pewno temu, co się wydarzyło, sprzyjało mimo wszystko to, że Marek Papszun objął ten zespół w przerwie pomiędzy rundami, gdzie był okres przygotowywawczy, gdzie od razu było zaplanowane bardzo dużo sparingów, a nie w trakcie rundy, no bo wtedy rzeczywiście pewnie trudniej byłoby od razu zmienić system, od razu przestawić ten zespół na inne granie, no bo tych meczów oczywiście było w terminarzu zaplanowanych bardzo wiele. No i teraz dlaczego tak uważałem? Po pierwsze uważałem tak dlatego, że moim zdaniem ta kadra nie jest do końca skrojona pod to, co chce grać Marek Papszun i już teraz bardzo mocno widać, że tutaj będzie naprawdę sporo szycia. Jeśli doliczymy sobie do tego również problemy zdrowotne, a wiemy, że na początku przygody Marka Papszuna z Legią Warszawa tych problemów zdrowotnych jest mnóstwo, bo chociażby zakładam, że podstawowymi wahadłowymi mieli być Paweł Wszołek, a także Ruben Vinagre, no a wiemy, że ciężko o to będzie w rundzie wiosennej, no to w zasadzie już może nawet nie będzie szycie, tylko takie naprawdę niezłe wygibasy. I oczywiście Marek Papszun jest na tyle doświadczonym trenerem, że wie, jak sobie radzić w takich sytuacjach, chociażby w rundzie jesiennej w Rakowie Częstochowa, kiedy też było mnóstwo meczów, musiał sobie radzić w trudnym położeniu, bo tam było nagromadzenie takich nieszczęśliwych zdarzeń, ale wydaje mi się, że czym innym jest to szycie w takich okolicznościach, kiedy masz zespół, który ma swój trzon, który funkcjonuje, który też mentalnie no, nie znajduje się gdzieś na poziomie ciemnej piwnicy, a nieco inaczej szyje się w tych okolicznościach, które dzisiaj mamy w Legii Warszawa. No i tutaj oczywiście wiadomo, na takim bardzo podstawowym poziomie nie ma co robić wielkiej tragedii z tego, że ktoś do tej pory grał jako półprawy stoper w dwójce, a teraz będzie musiał być centralną postacią w trójce. Tyle tylko, że zwróćcie uwagę na to, że do tej pory w Rakowie taką siłą tego zespołu w dużej mierze było to, że ci piłkarze byli tacy dokładnie sprofilowani pod ten sposób grania Marka Papszuna i ten profil do pewnego momentu przynajmniej był ważniejszy niż wszystko inne, ważniejsze niż, nie wiem, nazwisko tego gracza, przeszłość tego piłkarza, to wszystko mogło nie przekonywać, ale jak zgadzał się ten profil, no to często było tak, że Marek Papszun z takich naprawdę przeciętniaków potrafił zrobić piłkarzy na miarę drużyny, która zdobywała mistrzostwo, czy też zdobywała puchary Polski, no ale właśnie, to był ten konieczny warunek. Profil musiał się zgadzać. A dziś w Legii nie ma na przykład żadnego napastnika, który by mu pasował. Oczywiście abstrahując od tego, że trudno pewnie byłoby znaleźć trenera, któremu pasowałby duet Rajowicz-Czolak. Tyle tylko, że to jest oczywista oczywistość. O tych napastnikach mówimy od dłuższego czasu i na okrągło, więc może powiem, że moim zdaniem też w tej kadrze nie ma takiego środkowego obrońcy, który pasowałby Markowi Papszunowi do tego, żeby zajmować tę rolę i odgrywać tę rolę centralnej postaci defensywy. Żadnego środkowego obrońcy, w zasadzie żadnego piłkarza, bo powiedzmy, że tutaj pod uwagę też jest brany Rafał Augustyniak, ale generalnie chodzi mi o to, że nie ma kogoś, kto łączyłby ze sobą na odpowiednim poziomie odpowiednie warunki fizyczne, odpowiednią grę w powietrzu, odpowiednią szybkość i zwrotność. Zwrotność to jest w zasadzie tutaj taka rzecz kluczowa.
Też taką inteligencję taktyczną na odpowiednim poziomie i też zdolność do zarządzania tą linią defensywy. Moim zdaniem, może to nieco kontrowersyjne, najbliżej tego profilu byłby Steve Kapuadi, no ale też wiemy, że w jego przypadku jest długa, długa litania, ale no bo wiemy, jak wyglądały te przygotowania również przez turniej, wiemy, że był tam problem zdrowotny, były myśli o transferze. Poza tym to jest też piłkarz, który pewnie bardziej przyda się na tej lewej stronie, no bo wiemy, że tam w okresie przygotowawczym z braku laku musiał występować Patryk Kun. Jeszcze a propos wprowadzania tego nowego ustawienia, to pamiętam, że kiedyś rozmawiałem na ten temat z Markiem Papszunem w kontekście tego, jak to na początku wyglądało w Rakowie Częstochowa, kiedy w dwa tysiące szesnastym roku przychodził do tego zespołu i przez to też zapalała mi się taka lampka, że na początku może to wyglądać w Legii też nieco inaczej, no bo kiedy on się meldował w Rakowie Częstochowa, no to oczywiście meldował się w tym klubie właśnie z tym pomysłem na grę, z tym dzięki temu pomysłowi w sumie został w dużej mierze zatrudniony. Ten pomysł wtedy uchodził za taki autorski bardzo i taki bardzo oryginalny, ale mimo wszystko na początku Marek Papszun grał inaczej, grał zdecydowanie bardziej standardowo, to było chyba takie ustawienie cztery dwa trzy jeden i to było wszystko takie zdecydowanie bardziej uproszczone, no bo kiedy Marek Papszun zameldował się w tym klubie i zobaczył, jak to wszystko wygląda od środka, no to uznał, że takie wprowadzanie tego wszystkiego od razu, no to byłoby dla tej drużyny, tutaj cytat, No ale wiadomo, jak już wspomniałem, moment jest nieco inny, no bo on wtedy obejmował Raków w trakcie rundy, a teraz zaczynał pracę między rundami. No i też przede wszystkim inni byli piłkarze, no bo inaczej oceniasz pewnie taką zdolność do bezproblemowej adaptacji w przypadku Adama Mesjasza, Wojciecha Okińczyca czy Adriana Klepczyńskiego. Takie przykłady <laughs> sobie wynotowałem, a inaczej gości, którzy wiecie, no ponad sto trzydzieści razy łącznie zagrali w reprezentacji Polski, nie licząc już innych reprezentacji, no i też wiadomo, mają duże doświadczenie, jeśli chodzi o nieco lepsze ligi, czy też o europejskie puchary. Niemniej jednak to zadanie jest bardzo wymagające i wiąże się ze sporym ryzykiem. I jeszcze jedna rzecz utkwiła mi w głowie z tej rozmowy z trenerem Markiem Papszunem, mianowicie on wtedy zaznaczał, że często spore problemy, jeśli chodzi o te jego zasady, mają ci najbardziej doświadczeni piłkarze, no bo to trochę wymaga od nich tego, żeby nieco zapomnieli o tym, czego uczyli się przez całą karierę i teraz instynktownie robili różne rzeczy na modłę Marka Papszuna, no i z tym często ci doświadczeni piłkarze mieli pewne problemy. I to wszystko, o czym mówię już od dłuższego czasu, moim zdaniem jest o tyle istotne, że w tych spotkaniach z Koroną Kielce, a także Arką Gdynia jak na dłoni było widać to, że bardzo trudno jest w tak krótkim czasie uzyskać jakieś automatyzmy, dać drużynie takie odpowiednie narzędzia, żeby ona przejęła kontrolę nad tym, co dzieje się na boisku, w takim rozumieniu kontroli, którą wcześniej miała drużyna Rakowa Częstochowa pod wodzą Marka Papszuna, bo na razie ja mam takie wrażenie, że więcej jest mówienia o tej kontroli przez trenera niż rzeczywiście widzieliśmy tego na boisku w wykonaniu Legii Warszawa. No i też trudno w tym krótkim czasie stworzyć jest z tej drużyny taką maszynę do pressingu, a to pewnie na dłuższą metę będzie bardzo istotna, czy też wręcz kluczowa rzecz dla Marka Papszuna. Już o takich rzeczach jak obrona pola karnego, szczególnie w kontekście tych stałych fragmentów gry, chyba nawet nie ma co mówić, no bo w przypadku Legii to jest temat na zdecydowanie dłuższą opowieść, no ale tak się te mecze nieszczęśliwie dla Legii ułożyły, że te stałe fragmenty gry, po których Legia straciła większość goli, trochę nam układają narrację na ten temat i to jest taki też element, po którym bardzo dobrze widać to, że na ten efekt Papszuna trzeba będzie dużo czasu, bo naprawdę możesz wszystko zrobić na treningach, możesz wszystko przećwiczyć, a później w meczach piłkarze mogą robić coś zupełnie odwrotnego. No i Marek Papszun po meczu z Koroną Kielce przyznawał, że tak właśnie było, że drużyna zachowywała się kompletnie inaczej niż to, jak pracowali nad stałymi fragmentami gry, nad obroną stałych fragmentów gry w trakcie przygotowań do tego spotkania. Ten start Legii Warszawa w ogóle jest moim zdaniem dość ciekawy pod takim kątem terminarzowym, ale nie na takim podstawowym poziomie, tylko patrząc szerzej, nie tylko na to, z kim Legia akurat miała rywalizować, no bo tutaj na tym podstawowym poziomie chyba była zgoda, że na początku miało nie być tragedii, a te schody miały się pojawić później, choć oczywiście wiemy, że to też się zmienia, no bo powiedzmy, że był taki moment, kiedy ten mecz z G K S-em Katowice pewnie nie uchodził za specjalnie trudny, no a teraz mówimy o jednej z najlepszych drużyn ostatniego czasu i to z perspektywy Legii Warszawa będzie bardzo ciężka przeprawa, jednak nie z tym rzecz. Chodzi mi o to, że Legia na samym początku trafiła wyłącznie na drużyny, które grają w systemie z trójką obrońców i powiedzmy tutaj, że ten stopień podobieństwa jest różny w przypadku poszczególnych drużyn, ale na końcu dość zbliżony do tego, jak docelowo ma grać Legia Warszawa pod wodzą Marka Papszuna. Tyle tylko, że zarówno w przypadku Korony Kielce oraz Arki Gdynia, jak i G K S-u Katowice oraz Wisły Płock, z którymi Legia dopiero zagra, mówimy o drużynach, które tłuką ten system pod wodzą jednego trenera od dłuższego czasu. Najkrócej się to robi oczywiście w Arce Gdynia, bo Arka awansowała do Ekstraklasy jeszcze z nieco innym pomysłem. No i też z nieco innym pomysłem w tej Ekstraklasie startowała, ale to pokazuje, że nawet kilka miesięcy może w tym, w tej materii zrobić taką zasadniczą różnicę i jeśli komuś w sobotę system pomagał, no to raczej Arce Gdynia, a nie Legii Warszawa, a przecież mówimy o w zasadzie przepaści, jeśli chodzi o jakość indywidualną poszczególnych piłkarzy i moim zdaniem nie ma przypadku w tym, że Marek Papszun na konferencjach prasowych po meczach bardzo wyraźnie to podkreśla. Poniekąd jest to może kurtuazja, no bo wiadomo, chciał docenić pracę trenerów, rywali i tak dalej, ale moim zdaniem jest też w tym bardzo dużo prawdy i to nie tak, że Marek Papszun szuka w ten sposób jakiejś łatwej wymówki. Tu jednak zakładam, że Marek Papszun będzie konsekwentny i nawet jeśli te wyniki nie będą się zgadzały, no to on nie dojdzie nagle do wniosku, że trzeba coś zmienić, trzeba coś pokombinować, może wrócić do pewnych ustawień, czy do pewnych pomysłów, które mogły działać w pierwszej części rundy jesiennej, tylko tak już Legia po prostu będzie grała i jestem bardzo ciekawy wyborów personalnych Marka Papszuna, bo nie ukrywajmy, jeśli ktoś w trakcie tych dwóch pierwszych meczów po przerwie chciał się doszukać jakiegoś zbawiciela w szeregach Legii Warszawa, no to mówimy o lekkim dramacie. Oczywiście w Gdyni błysnął Antonio Czolak, błysnął skutecznością w samej końcówce. Widziałem, że też w jedenastce kolejki był Ermal Krasniqi, ale moim zdaniem to jest nieporozumienie, no bo on grał bardzo słabo, po prostu dobrze wykonał dwa stałe fragmenty gry w końcówce, ale dobra, już mniejsza z tym. Chodzi mi o to, że trudno jest wskazać na razie kogoś, kto w Legii Warszawa pociągnie ten wózek we właściwym kierunku po okresie przygotowawczym. Dużo się mówiło o tym, że takim piłkarzem może być Kacper Urbański, no ale już wiemy, że ta liga no, wygląda bardzo słabo w jego wykonaniu, no bo z Koroną został ściągnięty już w przerwie. W przypadku meczu z Gdyni nie wiem, czy jedną akcję możemy sobie udaną w jego wykonaniu przypomnieć, no i tutaj coraz trudniej doszukać się w nim piłkarza, który no, zacznie grać na miarę tych oczekiwań. Po tym pierwszym meczu z Koroną jeszcze bym wskazał Jurgena Litima. Oczywiście był to wybór nieidealny, wybór obarczony tym, że on miał dużo strat, no ale też wiemy, że on dorobił się, znaczy dołączył do grona piłkarzy, którzy mają problemy zdrowotne, już w Gdyni nie zagrał, a po tym meczu w Gdyni jeszcze raz podkreślę, że nawet takiego Elitima, czyli nieidealny wybór, naprawdę trudno jest znaleźć, gdy rozmawiamy o piłkarzach, którzy zaczęli ten mecz w podstawowym składzie. I to też prowadzi nas do całkiem ciekawego dylematu w kontekście Marka Papszuna, mianowicie prócz Antonio Czolaka w Gdyni całkiem pozytywnie oceniane zmiany dali Jakub Żewłakow, a także Samuel Kowacik. I ci piłkarze stali się automatycznie kandydatami do tego, żeby wyjść w podstawowym składzie na mecz z G K S-em Katowice. No i teraz tak, myślę sobie, że takie ryzyko byłoby dość mocno nie w stylu Marka Papszuna, tym bardziej, że mówimy też o piłkarzach, którzy abstrahując od ich zalet, mają też pewne wady. Na przykład od razu widać, że Jakub Żewłakow nie przepada za pracą w defensywie i ma z tym pewne problemy. No i widać też, że Samuel Kowacik na razie nieco odstaje pod kątem fizyczności. Z drugiej strony tak się zastanawiam nad tym, czy przypadkiem większym ryzykiem nie jest to, że cały czas wystawiamy tych samych zawodników i liczymy, że to w końcu przyniesie jakiś inny efekt. No i zobaczymy, jaką ta młodzież odegra rolę. No ale już tak podsumowując, trzeba powiedzieć, że ta seria jedenastu meczów z rzędu bez zwycięstwa w lidze daje naprawdę smutny obraz tego zespołu. Tym bardziej, że jeśli sobie to przeanalizujecie, no to chyba dojdziecie do takiego samego wniosku jak ja, mianowicie jak sobie popatrzycie na tych jedenaście meczów, to naprawdę trudno jest znaleźć takie spotkanie, w którym Legia była lepsza, zasłużyła na zwycięstwo, miała pecha, sędzia ją skrzywdził i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście Legia mogła jakieś spotkanie z tych wygrać, wystarczyłoby, żeby Rajowicz trafił w samej końcówce meczu z Motorem Lublin, ale to nie tak, że Legia była od tego Motoru lepsza jakoś zdecydowanie, czy też po prostu w ogóle lepsza. Równie smutny obraz tego zespołu to jest to, że po takim meczu z Arką Gdynia trzeba się czepiać i czerpać optymizm z tego, że udało się w cudownych okolicznościach wyciągnąć remis w samej końcówce. Nawet jeśli mówimy tutaj o trudnym terenie, no bo w Gdyni gra się trudno, no to mówimy też o zespole Beniaminka, który raczej jest twoim rywalem w walce o utrzymanie i raczej powinien być pod tobą w tabeli, no ale wiadomo, pewnie lepiej by się było chwycić jakichś rzeczy stricte boiskowych, ale tutaj nie ma zbyt szerokiego wyboru, więc trzeba się chwytać czegoś takiego, a skoro jeśli ktoś lubi takie rzeczy, które nie do końca muszą mieć związek, no to może powiem, że rok temu po przerwie zimowej też było tak, że Raków Marka Papszuna zdobył jeden punkt w dwóch meczach, a później wiecie co? Później wygrał sześć spotkań z rzędu. Ja wiem, że to nie ma żadnego wielkiego związku, wiem, że szanse na powtórkę są bardzo minimalnie, ale chciałem jakoś tak optymistycznie zakończyć z perspektywy kibiców Legii Warszawa. Trzymajcie się, do zobaczenia.